Witam, z tej strony Piotrek. Chciałem pokazać, jak zainstalować wskaźnik Ichimoku Waves Meter na komputery z systemami operacyjnymi iOS, czyli na Macach, bo istnieje taka możliwość. Instalacja jest troszkę inna niż w przypadku systemów Windows, stąd kilka słów, aby tą procedurę uprościć. Po pierwsze, od sprzedawcy otrzymaliśmy mail, w którym jest kilka załączników, należy je pobrać, no, lądują najczęściej w folderze pobrane rzeczy. Interesują nas z tych plików, któreśmy otrzymali, tylko dwa. No, jakieś tam opisy funkcji działania i tak dalej nie są w tym momencie nam potrzebne, czy jeszcze jakieś inne załączniki. Interesuje nas tylko plik z końcówką E X cztery i plik z końcówką T P L. T P L, czyli template lub szablon, E X cztery to znaczy nasz wskaźnik. No, jest to program właściwie dość rozbudowany, ale formalnie jako wskaźnik. I teraz, mając już na komputerze te dwa pliki, przechodzimy do e, mm, aplikacji i teraz mm, zakładam, że mamy już zainstalowany MetaTrader na systemie Mac, czyli na naszym komputerze mamy już brokera, jesteśmy zalogowani do naszego konta handlowego, czyli połączony mamy ten system. Najprawdopodobniej na pasku tam na dole mamy jakąś tam ikonę. Lepiej jak ten program w tym momencie przy instalacji będzie wyłączony, nieaktywny. <clears throat> I teraz, z, czyli przechodzimy do aplikacji. W liście aplikacji, które mamy na swoim komputerze, znajdujemy program MetaTrader. No tutaj no niestety nie nazywa się MetaTrader, tylko nazywa się nazwą naszego brokera, czyli ikona, logo i, i nazwa jest nazwą naszego brokera, ponieważ ja korzystam z Easy Markets, stąd mm, tutaj go wyszukuję i teraz nie chcę tego programu uruchamiać, tylko mm, przejść do, gdyby mm, głębiej i mm, jak gdyby podświetliłem tylko to miejsce, żeby to było lepiej mm, odnaleźć i klikam prawym klawiszem myszy raz, wychodzi menu podręczne, pokaż zawartość pakietu, najeżdżam, klikam lewym klawiszem, otwierają się kolejne foldery, wybieram skrót drive podkreśnik C, dwa razy lewym klawiszem, kolejno wybieram program and files i znowu dwa razy lewym klawiszem, kolejno najeżdżam na folder MetaTrader cztery i tutaj on u każdego ta nazwa będzie inna, bo będzie najprawdopodobniej z końcówką nazwy waszego brokera, ale zaczyna się MetaTrader cztery, Otwieram ten folder i dopiero dostaliśmy się jak gdyby do czeluści związanych z MetaTraderem. Mamy tutaj dwa foldery, które nas interesują, czyli template i M Q L cztery, w którym dopiero wbudowane są wskaźniki, czyli wchodzimy do M Q L cztery, do indykatory i teraz najprawdopodobniej u Państwa będzie tu jakaś tam lista pre, jak gdyby instalowanych wskaźników. Ja w tym momencie nie mam żadnego wskaźnika, usunąłem wszystkie jakieś tam z góry narzucone, nie są mi do niczego potrzebne. I teraz przechodzę do plików, które pobrałem. I teraz mam dwie możliwości. No standardowo mogę to przeciągnąć i upuścić lub zaznaczyć plik, który mnie interesuje, skopiować, przejść do okna, w którym mam to wkleić, czyli w indykatorach, prawy klawisz, wklej rzecz. I w tym momencie jest to zainstalowany wskaźnik. Oczywiście możemy też to sobie to okno powiększyć czy zmaksymalizować i zrobić drzewko, żeby widzieć tą pełną ścieżkę dostępu, czyli począwszy tutaj od aplikacji przez kolejne elementy. No i mamy zainstalowany wskaźnik. Musimy się troszkę cofnąć, wchodzimy w template'a i teraz no, gdyby folder, czy plik z końcówką T P L, no, kopiujemy lub przeciągamy w to miejsce, upuszczamy i już wszystko jest zainstalowane. Kolejno wracamy do punktu wyjścia, czyli do aplikacji <clears throat> i otwieramy nasz program MetaTrader. Dwa razy klikamy lub tu na dole z paska, z paska zadań. Program się już otwiera. Trzeba mu dać chwilkę. No to już miałem zainstalowany wcześniej ten program, stąd coś się już zaniosło, ale mm, normalnie wygląda to w ten sposób, że mamy jakieś tam Najprawdopodobniej puste, ciemne okno. I teraz <clears throat> co, co możemy zrobić dalej? Co powinniśmy dalej zrobić? No, mając ciemne okno z nowym wykresem, najlepiej jest nanieść najpierw szablon, nasz template. Wchodzimy w, w ikonę, która tutaj nam rozwija zakładkę z template'ami. Czasem mamy ich więcej, ja mam tylko jeden. No i lewym klawiszem otwieram nasz Hosoda czysty. W tym momencie naniósł mi się template. Kolory są tak dobrane, żeby oszczędzać wzrok i, i żeby dobrze współgrały ze wskaźnikiem. Oczywiście wszystko można sobie dowolnie zmienić. Kolejno nanosimy wskaźnik, czyli wchodzimy w menu z wskaźnikami, na zakładki, w zakładce tutaj z indywidualnymi. Może tutaj być większa lista, ja mam tylko Ichimoku Waves Meter, bo nic więcej mi tutaj nie jest potrzebne. Klikam lewym klawiszem i rozwija mi się jak gdyby panel, w którym mam podstawowe informacje o wskaźniku. Z ważnych rzeczy, w momencie jak rozwinęły mi się tutaj ustawienia wskaźnika, cała jest lista. Oczywiście możemy sobie tutaj w własnym zakresie pozmieniać kolory, różne tam odsunięcia linii, et cetera, et cetera. Formalnie możemy kliknąć OK i nanieść wskaźnik na wykres. Ale chciałem Państwu zwrócić tutaj uwagę na jeden bardzo ważny element i też na pewną możliwość. Bardzo ważnym elementem jest parametr numer jeden, czyli ustaw unikalny numer identyfikujący wskaźnik, maksymalnie dziewięćdziesiąt dziewięć. Chodzi o rozróżnienie, czy tak zwaną liczbę magic, rozróżnienie w momencie, gdy pracujemy na kilku oknach z tym samym instrumentem. Nieważne, czy w obrębie jednego profilu, czy, czy, czy w obrębie tam wielu profilów, ale jeżeli w obrębie całego programu mamy, czyli w całego programu MetaTrader, mamy kilka okien z tym samym instrumentem, e, nieważne czy na tym samym, czy na innym interwale czasowym, z tym samym instrumentem, to dla prawidłowego funkcjonowania na każdym z tych okien powinniśmy nanosić, jeżeli chcemy na każdym z nich mieć wskaźnik Ichimoku Waves Meter, nanosić go z innym numerem e, identyfikującym, czyli z innym numerem Magic, czyli na pierwszym oknie na przykład z jedynką, na drugim oknie z dwójką, na trzecim oknie z trójką, et cetera. Ponieważ funt do dolara mamy po raz pierwszy, no to wystarczy nam cyfra jeden. Dajmy OK.
Czekamy, aż wskaźnik <clears throat> pobierze dane, się zaloguje. Z takich istotnych kwestii, czasem przy uruchomieniu MetaTradera lub e, przy nanoszeniu wskaźnika, w momencie gdy mamy problem z połączeniem u brokera, do brokera, tutaj jest nieaktywne, czyli nie zadzwonił ten taki dzwoneczek w momencie uruchamiania MetaTradera, yy, może się okazać, że wskaźnik yy, wyrzuci alert o braku licencji. No, jest to związane z tym, że na ten numer konta. Jest to związane z tym, że wskaźnik się szybciej nanosi niż, yy, może się nanieść szybciej niż yy, został pobrany numer konta handlowego od brokera. Jeżeli wystąpi taka sytuacja, to najlepiej jest otworzyć kolejne okno puste, bez wskaźnika, zamknąć MetaTrader, otworzyć go jeszcze raz na tym pustym oknie, poczekać, aż się konto zaloguje do brokera, czyli tutaj będzie status połączenia aktywny i w tym momencie przejść już do pracy na oknach z wskaźnikiem, wszystko będzie ok. Po naniesieniu wskaźnika tu mamy małe menu, które możemy ciągać, czyli jeżeli to Z zrobimy aktywne, to możemy sobie je w dowolne miejsce na wykresie przeciągać. Wszystko działa dokładnie tak samo jak na Windowsie. Są drobne, minimalne różnice graficzne związane z jakby rozdzielczością, z budowaniem tam obrazu, ale funkcyjnie i operacyjnie jest to dokładnie ten sam, to samo narzędzie, co na Windowsie, także tutaj nie ma żadnych różnic, jeżeli chodzi o działanie czy, czy, czy funkcjonowanie. Możemy nanieść jakiś tam hmm, pomiar próbnie, oczywiście tutaj bez jakichś analiz. Wskazujemy trzy punkty. No i wiadomo, widać, wskaźnik bardzo pięknie zadziałał. <clears throat> zadziałał. I teraz myślę, z takich istotnych informacji to jeszcze tutaj <clears throat> chcę podkreślić tą liczbę Magic, czyli jeżeli mamy jedno okno, no to, no to mamy domyślnie jeden jest ok. Jeżeli chcemy tutaj drugie okno otworzyć z jakiegośkolwiek powodu, trzy, trzecie okno, mamy jakiś tam pomysł na, na to, żeby pracować na kilku oknach z tym samym instrumentem, bo my na przykład chcemy tu mieć inny interwał czasowy, czy tam na przykład dzienny, na każdym mamy template. Ważne, że na każdym, za każdym razem nanosimy czysty template, bez zainstalowanego, zapisanego na nim wskaźnika, a dopiero później nanosimy wskaźnik. Za każdym razem. W momencie, gdybyśmy po <clears throat> naniesieniu wskaźnika zapisali ten template, może z wskaźnikiem mogą się pojawić problemy w funkcjonowaniu. Zaraz to jeszcze pokażę, ale wróćmy do naszego funta, do dolara. No, mamy trzy wykresy. No, pierwszym już mamy wskaźnik, drugi, drugi pominąłem, na, nanoszę na trzeci. No to pasowałoby tu dać liczbę, która pozwoli się nam odróżnić wskaźnikowi między jedynką, znaczy pierwszym, a, a tym trzecim okienkiem, no to nanosimy trójeczkę na przykład i jest OK. Tu mówimy, dobra, jednak też chcę ten wskaźnik, no to nanosimy na przykład dwójeczkę, tak? I w tym momencie wskaźnik może się między tymi y, oknami, czy one są w tym samym profilu, czy w innym profilu, to już jest nieistotne. Jeżeli ten instrument jest kilkakrotnie w całej platformie MetaTrader otwarty, to każdy wykres, który ma naniesiony ten wskaźnik, powinien się różnić liczbą identyfikacyjną, czyli tą liczbą Magic. Teraz o co chodzi z tym niezapisywaniem wskaźnika do template'a? No istnieje możliwość, bo często się spotykam z sytuacją, że ktoś mówi, ja dla wygody wezmę, zrobię tak, że jeżeli już sobie naniosłem na ten mój template wskaźnik, to żeby on mi się zawsze tu otwierał i nie musiał go za każdym razem nanosić, to zapiszę, czyli dam save template, wejdę na ten mój template i nadpiszę, albo zapiszę go jako drugi, nieważne, ale zrobię save i w tym momencie będę mógł za każdym razem otwierać template już z naniesionym wskaźnikiem. Jest to błędny tok myśleniowy i, i działaniowy, może powodować nieprawidłowe działanie wskaźnika, zwłaszcza przy instrumentach handlowych, które mają jakąś tam dłuższą nazwę, tak? Bo to w zależności od, od brokera te nazwy się robią czasem bardzo długie i to może powodować nieprawidłowe działanie wskaźnika, gdyż jak gdyby prefiks, no może się, czyli prefiks, czyli nazwa, dzięki której tam wskaźnik się rozróżnia, może stać się za długa. Stąd dobrze jest za każdym razem nanosić czysty template bez wskaźnika i po tym jak mamy ten czysty template naniesiony, nanosimy dopiero wskaźnik za każdym razem, pamiętając o liczbie Magic. To tak tyle, jeżeli chodzi o mm, techniczne kwestie związane z uruchomieniem. Naniesiemy tu sobie jakiś tam pomiar, obojętnie w jakimś tam tutaj kolorku. <clears throat> Klikamy trzy punkty. Mamy jakiś tam pomiar, nie, nie, teraz bez, bez jakiegoś tam analizowania, ale chodzi tutaj bardziej o pokazanie pewnych możliwości. Taki zasięg średni chyba się o czasie zrealizował dokładnie.
W czasie T cztery to już tak niechcący wyszło. Chodzi o to, że możemy też na jednym oknie pracować na wielu interwałach czasowych, czyli robić analizę wielointerwałową. Dlaczego? No bo wskaźnik pozwala na to, że jeżeli na niższym timeframe zrobiliśmy pomiar, przechodzimy na wyższy timeframe, linie od czasu, zakresów czasowych zostają ukryte, żeby tutaj nam nie zaciemniać obrazu. Oczywiście po przejściu na niższy timeframe lub jeszcze niższy, to one zostają odbudowane i, i tutaj możemy do nich zawsze za każdym razem wrócić, coś tam zmienić, na przykład, nie wiem, nie wyświetlać zasięgów krotnych e, e, lub jakichś tam innych e, linii od czasu, et cetera, et cetera, tak? Myślę, że z takich istotnych rzeczy jeszcze, które bym, bym chciał tutaj podpowiedzieć, to e, działanie w drugą stronę, czyli mówię, dobra, tutaj coś pootwierałem i w sumie to bym to pozamykał. I teraz na przykład mówię, dobra, tu jest jakieś coś, chcę to zamknąć. No to często z przyzwyczajenia robimy, nawet już nie wchodząc w to, to robię tak, o, close i usuwam kartkę. Można tak zrobić, niemniej jednak yy, te rzeczy, które były z tymi pomiarami na tym wykresie związanymi, jak gdyby zostają w pamięci komputera, mówiąc tak yy, najprościej, i yy, niepotrzebnie są tam przechowywane, tak? Później może przy, przy, przy kolejnym otwieraniu U S D do franka z tą samą liczbą Magic tam wyskoczyć nam alert, że już taki pomiar był nanoszony i czy chcemy go nadpisać, czy, czy jest to jednak nowy, et cetera. Stąd dobrze jest, y, chcąc zamknąć kartkę, zrobić to w taki sposób, że albo e, usuwam wszystkie pomiary, usuwam e, wskaźnik, albo po prostu nanoszę czysty template. W momencie, jak naniosłem czysty template, to wszystkie rzeczy, które były związane z tymi pomiarami, zostały usunięte i dopiero zamykam kartkę, którą chciałem zamknąć. I to powoduje, że bezproblemowo możemy pracować na wielu instrumentach, nawet o tym samym, e, jak gdyby, no, no tej samej nazwie, czy to w obrębie jednego, czy wielu profilów. Pamiętajmy tylko o tej liczbie Magic i o tym, żeby usuwając pomiar, jeżeli e, no możemy to usunąć poprzez usunięcie e, wskaźnika, ale najlepiej jest to zrobić poprzez usunięcie, e, czyli, czyli, czyli odświeżenie template'u na czysty i dopiero zamknięcie kartki. Dziękuję ślicznie za uwagę. Życzę udanych analiz, e, przede wszystkim trafnych i no, miłej pracy. Dziękuję.